Siemanko, z tej strony Skillerr. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Fortnite'a i jest z nami Filip.
Siema.
E, dzisiaj będziemy grali e, pary w Battle Royale na Fortnite e, i postaramy się dzisiaj oczywiście zrobić wina. Jeśli nawet nie wyjdzie, no to e, postaramy się zrobić jakieś tam nawet fajne, myślę, że, że fragi. Może coś nam wyjdzie, nawet jakiś double edit czy triple. Ale na razie e, wbijamy na pary. E, tak w ogóle Filip, e, powiedz mi, ma, masz karnet bojowy?
Mam.
E, kupowałeś sobie jakieś pakiety czy coś takiego?
Yy, kupowałem dwa. Dwa z i nikt skin.
Aha, no to fajnie. Jak mówiłem już na poprzednim odcinku, kupiłem sobie pakiet Miętowa Legendy. E, no i co, dołączam nas już na pary, no i oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Jeśli już subskrypcji, to z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. E, my mamy już łączenie na gierkę. E, no i dobra, spró- spróbowałbym polecieć gdzieś na miejsce, nie na Daily Bugle, tylko myślę, że gdzieś w okolicach bardziej tam, gdzieś, żeby Spidermana złapać, a nie było za dużego lud, e, ludu.
Nie, poczekaj, poczekaj. Ja mam do y, informację.
No dawaj.
Nie życzę dobrego dnia. Życzę świetnego dnia.
No i super. Dobra, nas już dołącza. Tak jak w sumie już dołączyło, tylko że już lecimy po Battle Passie. Dobra, no to tam gdzie zaznaczyłem, to lecimy.
Okej.
W ogóle w tym meczu mamy Team Au Aury, co nie?
No.
Owaj Aura. Dobra, mam nadzieję, że nie będzie dużo osób leciało. W ogóle ile masz golda? Bo ja mam tysiąc siedemset trzydzieści dwa.
tysiąc sześćset siedemdziesiąt jeden.
No to trochę mam więcej, ale tak się nie, nie wykorzystuję tego golda.
No tak, bo ja na początku sezonu nie grałem. Dwa pierwsze dni sezonu nie grałem.
Aha, ja grałem od razu pierwszego dnia, z, z jakieś pół godziny, czy tam godzinę i kolejnego.
Ja nie grałem ani pierwszego, ani drugiego dnia.
No to logiczne.
Po Spidermana?
No to są Spider-Man, nie wiesz?
No nie.
Ja biorę tego.
Moje ciało stało się deskorolką. Aha, gdzieś Spiderman.
No, bo tutaj się zawsze. Ja... Dobra, mam już mały poty. Ma... E, masz już Spidermana?
No właśnie nie. Czekaj, bo ja tutaj on jest tam. Nie wiem, gdzie. Gdzie jest Spiderman?
Mamy...
Niby odcinek zwykły, a to mnie
Mam...
Mam czepiaki. Ja lecę na drugą stronę.
A gdzie są Spider-Man jeszcze?
E, no gdzieś tam, tam jest na pewno.
Yy, gdzie tu? Tego?
No, tylko że ja nie mam żadnej broni oprócz czepiaków, więc trochę słaba sytuacja, no.
Aha, jest.
No bo on, on ma zawsze takiego respa. Bo ja już na tą miejscówkę latałem wieki wieków.
Okej, dobra, ja już do ciebie lecę.
Ja jeszcze pójdę sobie po brońki.
Tu broń.
Aha, tutaj się nie zrespiła skrzynka. Aha, spadłem.
Gdzieś tam skrzynka.
Dobra, ja biorę stąd lód. Tylko mam nadzieję, że tutaj żadnego ziomka nie ma.
Yy, ja sam.
Ja mam kałaszka. Ja nic więcej za...
Mam lagi coś.
Właśnie ja też mam.
Ja mam czterdzieści pięć.
Ja nie wiem, ile mam.
A.
Ja przyjmuję zlecenie jak coś.
Dobra.
Jakie masz broń tak w ogóle?
Yy, kałach, pompa, S M. Patka, patka, dobra.
To ja wezmę później. Dobra, mam kolejne czepiaki. Aha, i to wszystko, super. Zobaczę. A nie, tu jest skrzynka. Dobra, mam pistola. Pistol jest taki, że tak powiem, że tak trochę... Taki trochę słaby, według mnie, ale...
Ała. Minecrafta mam. W sensie no... Żyję. Ale nie wiem, no Spider. Spider. Dobra. O. A.
Dobra.
Eee.
Ej, ej, gdzie ty zaznaczyłeś tego P M A?
Co?
Gdzie ty zaznaczyłeś tego P M A?
O kurde, y, w tym domku.
Dobra, to ja tam lecę.
W tym domku jest tylko jeszcze odznaczek.
My normalnie now, nowa generacja Spidermana.
Tu jest gdzieś nasz, nasz ten, chłop.
Czekaj, gdzie ty to zaznaczyłeś? Bo tego nie widzę.
No gdzieś, gdzieś w domku jest. Nie, bo już się odznaczył, ale gdzieś tam zaznaczył.
A tu pewnie. O, no tutaj jest.
Ja też mam naszego tego. No tak.
Dobra, ja idę do ciebie.
Szukam tego naszego... O kurde. E, mus... Nie mogę... E, ja się nie będę ruszał.
Bo właśnie widzę, cię zbagowało.
No.
E, what the? E,
Czekaj.
X D.
Chwila. Nie wiem, jak to wygląda.
E, właśnie trochę głupio.
O! Żyję.
Nie masz P M, szarego, jak, jakbyś chciał.
Mam niebieskiego.
O.
Tam, ej, ten nasz, ten ucieka gdzieś tam. Gdzieś tam bardzo.
Masz jakieś apteki albo opoty?
Mam, mam jedną czapkę.
Dobra, to ja mam aptekę.
Siadaj, sorry. Siadaj, siadaj.
Dawaj, jedziemy.
Gonimy go.
Ale X D coś. Ja nie mam masów jak coś. Ja mam snajperkę. No scope. Możliwe. Generalnie możliwe to jest.
Nie, już go, już jesteśmy daleko od niego.
No już od niego strasznie daleko. Filip, czy ty masz prawo jazdy? Bo widzę, że jeździsz jakiś totalny... Nie wiem kto.
Nie wiem. Nie pamiętam. O nie. Gdzie on jest? Czekaj. Gdzieś tam idzie. Jest!
Gdzie jest?
Tutaj, przed nami, przed nami, przed nami. Ojej, to jest jakiś aktor.
Leży.
Zaraz.
Mam, mam niebieską pompę.
To jest jakiś aktor.
Niebieską snajpę. Na resztę ci zostawiam. Po prostu.
O kurde.
Masz ammo do pompy?
Yy, mam.
A dasz trochę?
No. Ty, to jest jeszcze ludzie go... Ej, czaisz, że ten bot kogoś zabił? Ej, gdzie jest ten bot?
Właśnie nie wiem.
O, tu jest, dobra, w krzakach był.
Okej, e...
Ej, siadaj, siadaj strefa, siadaj strefa.
Spoko, ja mam Spidermana.
A, no dobra, ja, ja nie chcę marnować go.
No ja też za bardzo nie chcę, tylko że nie mamy czasu, no.
Jeszcze potem się może przydać, nie?
Aha, okej.
Siu, siu, siu.
Siu.
I tak jestem szybszy.
No wiem, ale wiesz.
Ej, chłopy! Tu są chłopy gdzieś. Tam chłop podleciał na tym wirze. Tam, tam. Ja nie mogę. A, dobra.
Poczekaj, wsiądę.
Siadaj, siadaj szybko.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Ja mam plan.
Jedziesz, ja mam snajper, ja im mogę walić snajper.
Nie żebym się
Poczekaj, bo ja mam tutaj misję też do odebrania.
po taniości.
A, dobra, ja jestem drugą.
Dowiedzieć, kto ją ciągle dewastuje.
Ustaw kamerę.
Podejrzewam pętlarzy. A dokładniej tych wielkich bananowców. Dziękuję. Dobry pomysł.
Ku... Co ty zrobiłeś? Już ciebie do strefy.
To jest strefa! Dobra, jestem idiotą. Nieważne.
No bez przesady.
Siadaj. Nie, potwory.
Ej, poczekaj, jedź. Ja na Spidermanie będę się do ciebie, do ciebie trzymał. O ile się, o ile się da.
Dobra.
O, dobra.
Leci. Leci.
Tylko, że coś, trochę, coś puściłem.
No, leci.
Dobra, nie będę tracił Spidermana. Jedziemy.
Widzisz, jak ja unik zrobiłem?
A skąd strzelił?
Nie wiem. Ale tutaj leci na lotni, na górze nad nami. Dostał, a on ma zero, on ma zero. To też jest jakiś bolek. Gdzie on jest?
Ja właśnie nie wiem.
On ma ukradł. Dead jeden. Nie wiem, jak ja go trafiłem, nie pytaj.
Ej, podjeżdżasz, podjeżdżasz.
Dead, dead.
Dobra, ja, ja...
Jest mityczny karabin M K siedem, mityczny.
A dasz mi, please?
Ja go jeszcze nie wiem, ja dobra.
Mam mieć siedem lepsze. Apteczkę sobie zjedz.
Jest jeszcze epicka bomba.
Muszę tutaj mieć mgiełkę. No generalnie miałem nie najgorszy loot w sumie.
No.
Ale ten X siedem mamy mityczne, więc jest let's go. Mamy top dziewiętnaście, dawaj robimy wina dzisiaj. Moja pierwsza dzisiejsza gra. To jest...
No też.
Nie wiem, to przecież trójki grałeś.
A no tak, no tak. Ale mieliśmy to pięćdziesiąt.
A, co ty odwalasz?
Dobra, to dwa.
Co ty odwalasz? Ziomuś? Aha, lód wypadł, okej. Szanuję.
No tak, bo tutaj była skrzynka.
Walne fontanny, poczekaj. Walne fontanny. Ja mam apteczki jak coś, chill.
Kurde.
Chill, mamy apteczki.
No i teraz ja do Spidermana.
Dobra. Uciekaj.
Ucieczka. Jak coś, ja mam jeszcze dwie apteczki, no. Więc chill.
Uciekać! Wow, uciekamy.
O, tutaj też jest Spidey chyba.
Ja pierdolę. Umieram.
Dlaczego?
Bo, nie wiem, tak podejrzewam.
O, bo ty w strefie jesteś. Jak coś ja... Jak,
Żartowałem.
jak coś chill, ja mam apteczki.
Tutaj jest jeszcze jedna apteka.
No, więc jak coś chill. Ja mam dwadzieścia jeden użyć Spidermana.
Do strefy, do strefy dawaj. Lecimy z tymi spajdusiami.
A jest rzut.
Ja już tam w strefie.
No jest rzut.
Tutaj chłopy były. To byli ludzie.
No co jest? Dlaczego mi tak beznadziejnie się robi?
Ja się tutaj zboksuję na spokojnie chyba. Mam strefę, let's go.
Mam ziomka, mam ziomka, mam ziomka.
Idę, idę. Idzie. Gdzie ty jesteś tam? Dobra. Idę. Jeden czy dwóch?
Nie wiem, ale jeden do mnie strzelał.
Yy, zszedł do ciebie.
No właśnie mam ziomka.
Właśnie widzę. Yy, ała, mam, umieram, umarłem, umarłem.
Spoko, ale ja nie mam matsów.
A ja umarłem. Ja mam takie zero H P. Jest takie zero zero. No on spami chłop. To jest borowik, tylko że on spami. On ma kurde dwie bronie, M K siedem i...
A ja nie mam matsów.
Ej, ale y, zejdź po moje, zejdź po moje. Uciekaj Spider, Spidermana uciekaj. Uciekaj, on cię nie trafi, on jest borowikiem.
Nie traf mnie, nie traf mnie, błagam cię, nie traf mnie.
On jest borowikiem, nie trafi cię.
Powiedzcie mi proszę.
Ugrasz go. Ulecz się, może potem pójdziesz po moją kartę, ale jak chcesz.
Nie mam matsów.
Yy, schodź tutaj postaw.
Ale nie mogę, bo nie mam matsów.
Ale tak.
Powiedzcie mi proszę, że ten borowik nie ma Spidermana.
No to jest lepsze ode mnie.
Spalam sobie ten, tą chatę.
Ja jestem borowikiem w tą grę. Nie wiem, jak się robiła medita.
Oho!
Kolejna apteka? No nie. Nie, podłogę To jest, to jest niż dla matców.
Nie, nie, nie postawiło mi się dobrze, ja.
No,
Dobra, to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, a ja się już wam żegnam. Cześć!